Dobra, tepam się. Gdzie ty jesteś? Dawaj, przyzywaj.
No, przyzwałem. O kurde, no.
<laughs> Kurwa, 3 TT mnie dotknęły i w pierdol dostałem już.
Co to za gówno?
Zrobię nam arenę zamkniętą.
Ale muzyka gra, ja cię kręcę.
Ej, wybiegłem z niej. <laughs> Fajna zamknięta arena.
Nie, chłopaki, macie jakieś nieludzkie instynkty, jak wy to dajecie radę umijać.
Jak na razie tylko ja żyję od początku. O nie, ta grawitacja za słaba. To mam 400 HP. 100. Możesz z tym urządzeniem, co wszystkie staty pokazuje, wypieprzać? <laughs> Bo mi pół ekranu zasłania.
Co?
Nie wiem, kto to ma, ale jak się zbliżam do kogoś, to
Mogę wyłączyć większość.
nic nie widzę.
Dobra. Zostawiłem tylko damage per second.
Ona w ogóle obrażeń nie dostaje. Nie, coś jest źle, ja jej biję 1 albo 0 cały czas. Nie, ja się wpierdalam, to trzeba się na arenie bić, nie można z niej wylecieć. Wyjebcie się, chłopaki, bo to jest bez sensu. Ona będzie miała, ma na pojebaną redukcję obrażeń, to będziemy ją rok bić.
Czekaj, to wróćmy do areny, może zadziała.
Nie zadziała już.
O, jednak działa.
Zadziałało.
Myślałem, że jeśli nie będzie mnie w tej strefie początkowej z areną, to nie zadziała, ale jednak zadziała.
Tylko muszę nie wyjść jakoś.
A, ja nie wejdę do tej areny, okej.
Da się wejść na tym. Na włączeniach, gdzie są platformy.
No ja próbowałem, nie mam wejścia.
Po prostu rób tego dasha na skrzydłach od dołu. Tutaj, gdzie są te króliki do bossów. Tam możesz wejść.
O!
Dobra, jest hita.
Nie wiem, kurwa, nie da się.
Ta arena jest mała, no.
Jeszcze żyję, ale niedługo. Jeszcze żyję, ale niedługo. <laughs> Zaraz zginę. No.
Ja wypieprzam z areny, byleby przeżyć. Ona jest zbyt mała w ogóle, cokolwiek.